دیارلس ورځې دلته. دی باید خپل ځان وښیي، ته فکر نه کوې؟ اقلاً چای خدي. باید لاری آغا ځای پای یعقوب صبر. دغه دی. د سرک په مابین. هغه مونږ سړی دی؟
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem. Zawijmy go i wracajmy szybko do kryjówki. Pasuje? Jestem za. Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. Zróbcie to szybko.
Zrozumiano. Psiakrew! Ucieka! Przez bramę!
Uuu, ale akcja na sam początek. Ja na początku chciałbym się z wami przywitać, co prawda troszeczkę chamskie miejsce przerywam, jak pewien program telewizyjny, ale dobra, spokojnie. Ohajo wam wszystkim, jestem dawidoplcom, oczywiście jak teraz ostatnio tak zacząłem, zapraszam was ogólnie jeszcze na Discorda. Oczywiście link macie w opisie, a tak to nie będę już wam dużo dalej, oczywiście możecie tam ze mną gadać, pisać i tak dalej, i tak dalej. A więc lecimy, jeśli chodzi o całą grę. Gramy Medal of Honor Warfighter kampanię. Jeszcze multiplayera nie było. Możliwe, że po kampanii zrobię jakiś odcinek z multiplayer. A teraz mamy chyba pościg.
Idzie na górę. Kieruje się w lewo.
Zacznij, mów, co się dzieje!
Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruję się na północ.
W sumie to raczej powinienem go złapać. Nie mogę w niego strzelić, to jest najgorsze. Pewnie to jest tak zaprogramowane jak tamta wyścigowa, że tak ogólnie troszeczkę się dowiedziałem.
Zszedł na dół, idzie przez złomowisko.
Wow. Chyba wbiłem gdzieś się nie powinienem. O, chyba se głośnik muszę przyciszyć, bo grałem troszeczkę za głośno. Ej, no źle pobiegłem, serio. Ogólnie motor tak przedtem wbił strasznie, widzieliście, tak jakby tak... To taka perfidna.
Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
Dobra, jakoś ciśniemy.
Panowie, w okolicy dużo ludzi z bronią. A Jab ma rację, będzie nieprzyjemnie.
Ej, dużo amunicji mam w tym. Jeszcze grę muszę sobie przyciszyć, bo za głośno jest mi. Nie wiem, czy to nagraniu będzie słychać, jak bawi się głośnikiem. Ale możliwe. Dobra, no jak na razie jest bezpiecznie. Dobra, wszystko się dobrze nagrywa.
12!
Jednego mniej.
Ej, fajny jest ten blok. Też, że Infinity Ammo. Już naprawdę on spoko działa. Tak swoją drogą ciężka misja nawet, a ten koleś jest tak zrobiony po prostu, że nam nie ucieknie i tak. Pewnie. Uda nam się na końcu go złapać czy coś. Tylko że on po prostu tak naprawdę już by uciekł nam. Ta gra była troszeczkę realniejsza.
Kieruje się na swój teren. Ma tam ludzi.
Okej, tak troszeczkę się pobawimy. Traktujmy trybem snajperskim. Dobra, przebiegniemy się tam troszeczkę, o. Nejdzik.
Faraz się przemieszcza.
No nie mogę po prostu ustrzelić po nodze. No bo ani nie strzelę mu. A. Czyli jednak nie mogę. Smutek. A w którym momencie jest tędy? Dobra, to nie tak kiepsko w sumie.
Nie strzelaj do Faraza. Musimy go pojmać.
Coś mi tu śmierdzi. Dokąd ona nas prowadzi?
Chwila.
Kieruje się na swój teren. Ma tam ludzi. Faraz się przemieszcza.
Ja swoją drogą zauważyłem w komentarzach, ktoś pisał, że fajną grafikę ma ta gra. No sam przyznaję, ona jest nawet spoko. Ja troszeczkę to zmniejszyłem ustawienia graficzne, bo coś mi przycinało.
Bez obaw, Mader. Trzymam rękę na pulsie. Zróbcie wszystko, żeby dorwać Faraza.
Spoko, Dusty. Masz tak
Kieruje się w lewo.
Ale to prawda, gra ma nawet wybitną grafikę. Okej. A co jeśli wezmę sobie tego AKS-u? Dodaję AKS. Ej, spoko. Mamo. Sam raz wywali ci ten. O i tyle no. Ammo nie poszło mi, a wywaliłem trochę.
Jak tam sytuacja?
Faraz idzie wzdłuż linii energetycznych. Nie dajcie mu uciec.
Strzelają do nas. Ile widzisz celów?
Dużo, ale dacie radę. Od osłony do osłony.
Przyjąłem. Naprzód, głowę nisko. Nie będzie uciekać bez końca. Jest nasz.
Ej, ale oni już nie żyją. Może tędy? Nie. A, tu jest wyjście. Dobra, już myślałem. Że mają mi coś tam otworzyć.
Przemieszcza się.
Leżeć.
Ej, fajny jest ten pistolet, jest jak dla mnie lepszy od broni samej głównej. Kurde. Cisnę z nim.
Idzie w stronę mostu.
O. I tak naprawdę, no, mogliby strzelić mu po nodze.
Kieruje się do swojego fortu. Dusty, widzisz jego bazę?
A jak, Faras ma tam całą kompanię bojowników, ale teraz już mu nie odpuścimy.
Nigdy nie odpuszczamy.
Dorwij go, Mader.
Oho. Dobra, jakoś ciśniemy ich tutaj. Troszeczkę tak momentami się powiem wam naprawdę za bardzo skupiam. Okej, najdzik jakiś.
Dusty?
Na zewnątrz kompleksu jest czysto.
Przyjąłem. Biurka przy bramie.
No bier. Aha, ty żeś się to otworzył, brawo. Cię prawie zginąłem. Aj. Czemu byś... Ej, słuchajcie, ja bym tak to zrobił, że po prostu wziąłbym to działko, wykorzystał. Zresztą to wygląda bardziej na przeciwlotnicze, ale dobra. Nieważne. Tylko, dobra, tak coś czułem, że mnie nie zabije. Jak myślałem, że ten granat mnie też zabije. Poszło.
Kieruję się w lewo.
Bang. Uuu. Tego się sam nie spodziewałem. A że się zasłonił? Normalnie Janusz. Taktyk. Nie ma nic.
Kurde, Mader, Faras puścił na was technikę.
Super. A podobno gość jest płotką.
Najwyraźniej ma dużo przyjaciół, którzy właśnie idą mu na pomoc.
Przyjąłem, Dusty. Liczę, będzie ciężko.
Ale bania. Wyszła mi całkiem. O.
Padnij. Chapajcie. I już ich porobiłem, nie? W sumie zreloadowałem, nie reloadując.
Przez otwartą bramę, Dusty, gdzie teraz?
Ale Farah idzie przez okopy. Farah zwalnia, chyba się zmęczył.
Hi.
Kolejny cel! Szósta!
O tak. Od razu wygodniejsza broń. To nawet mało ammo mam do niej. Tak, tego nie żałuję, bo broń jest wyśmienita. Powiem wam, że mi się już podoba. To naprawdę ciężko amunicję do niej. Zero.
Dostał!
Ten hitbox.
Tak, widzę. Złapał drugi oddech, Farah. Przed tobą jeszcze paru wrogów, ale pewnie nie będzie z nimi problemu.
Ej. Dobra, jakoś biegniemy. Ogólnie ostatnio obejrzałem kolejne anime. Znaczy prawie całe. Już pewnie potem jak to jutro wrzucę, bo to nagrywam przed dzień. To już pewnie będzie ten. Już pewnie obejrzę całe. Kurde, szkoda, amunicja się skończyła.
Jest czysto, Farah ucieka, tempo już!
Brawo, Ajab! Dobrze, że znalazłeś granatnik.
No będzie już nawet bardzo dobrze. Jak już znalazł ten granatnik, to kurde. On się wycofują. Nie wiem czego, ale mi taki gloczek się podoba. Dobra, ciśniemy. <laughs> Jak mu wypadł ten karabin, tak śmiesznie. Ej, no czego znowu mi przycina? Ła. Żebyśmy go złapali już? Dead Preacher?
Skuj go! Mamy go, Dusty! Ajab, dawaj wana! Mów po naszemu! Wiemy, że potrafisz.
Dobra, dobra! Czego chcecie? Pentryt. Skąd go bierzecie? Richard? Już rozumiesz? Pentryt. Skąd go bierzecie? Od jednego bankiera! Z Dubaju! Nazwisko. Gadaj już! Hasan! Nazywa się Hasan!
Przyciągacie za dużo uwagi. Zabierzcie Faraza w bezpieczne miejsce.
Hasan, arabski biznesmen z Dubaju. To jak szukać igły w stogu siana. Postaw go na nogi, idzie z nami.
O.
Cholera, nie żyje! Dawaj!
A mieli już informację.
Kurwa! Dusty, walą do nas! Zabili Faraza! Zabierz nas stąd!
Cholera.
Okej, Mader, na zachód macie budynek. Musicie ostro zapieprzać, bo wali na was tłum miejscowych. No już, panowie, tempo!
Gdzie jest Ajab do chuja?
Jest w drodze, Mader, ale to bez znaczenia, jeśli nie zdołacie się stamtąd wydostać. Idźcie wzdłuż wykopu, nie zatrzymujcie się. Im szybciej, tym lepiej.
Jasne, Dusty. Dawaj tu Ajaba!
Zauważyłem, że lekko napisy są ten.
Strzel po prawej!
Z tego co zauważyłem, to jesteśmy chyba w tyłku. Ale już pistolecik zreloaduję. <laughs> No dobra, myślałem, że ta misja już się zaraz skończy. Ojejciu. I nie jest taka krótka, jak mi się wydawało. Ej, Mother, może byś poczekał na mnie, trochę jestem w tyle. Że rozumiem, że tobie też się śpieszy. Wow, aż mi monitor chce się za mocno tych wyłączyć.
Dotarliście, chłopaki, Ajab w drodze. Czekajcie przy frontowym
Biegnij tam na koma, albo nie. Nie dostał heada, no. I teraz powiem wam, że taki karabinek już jest lepszy niż przedtem.
Zlikwidowany!
O, tu przeciwnik. Aż mi lekko, kurde, przycina coś. Czekajcie, ja zmniejszę troszeczkę. O Jezu, nie wyjść z gry. Rozgrywka, grafika. Dekoracja, jakość. Wiecie co? Troszeczkę cienie zmniejszę na niskie. To prawda, no wiem, że szkoda w tym nagraniu, ale... Ła.
Mader, Ajab czeka od frontu. Tylko szybko, macie tam coraz większą widownię.
To jest...
Frontowe drzwi!
Wygląda jak zwyczajny kałach.
Wróg po prawej!
Mamy to.
I Sadża! Lubię!
Wow.
Drzwi już! Jazda, jazda! Niedobrze, Madek! Zamykam stodaga! Dusty, podaj nam trasę.
Chłopaki, będziecie musieli odstawić się jak stróż Boże Ciało. Wyciągam was z piaskownicy. Doprowadźcie się do porządku.
Im szybciej wyniesiemy się z Pakistanu, tym lepiej.
Przedostańcie się do Peszawaru. Stamtąd przerzucimy was do Zatoki. Może od Hasana dowiemy się czegoś nowego.
Zrozumiano, Dusty.
Gdzie jest Mako?
W prowincji Abian to teren Al-Kaidy. Miejscowy rezydent 40 minut temu wyprawił ich w powietrze.
Możemy?
Na całego. Według raportów to cały kompleks broń, szkolenie, do tego prawdopodobnie skład pentrytu.
Połączmy się z nimi.
Robi się.
Okej. W tym momencie zakończymy ten odcinek. Jak widzicie, już kolejna misja zaczyna, więc pamiętajcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa.